Zobacz. Kurwa! Ja pierdolę, nie!
Jebnij do przodu już.
Jaki będzie?
No.
Ja bym musiał spojrzeć, ile oni mają postrzelonych bramek.
Dajesz, dajesz, stary. Jedziesz!
Co?
A, no, tak to moja mama, kurde, powiedziała, że kopie piłkę.
O kurwa. O ja je...
Piątek jak nie odjebie, to kurwa daleko zajdzie, nie?
O ja pierdolę. O ja pier... Kurwa.
Jo. War.
No, jak?
To nie powinno być tego. Bramkę nie trafi.
A! Kurwa. Ty, on to na stojąco obronił.
No jasne, przydał lepiej, no.
Jo?
A ten jaki Neymar.
Bomba by jak chuj. Wiem, co będzie w drugiej połowie.
O kurwa. O kur...
Przedostatnie miejsce mają, jo?
O! O! O ja jeb!
Kurwa. Trzeba się nawadniać.
<laughs>
Zielony. A ogólnie PSTS.
Ja, bo to sponsor był.
Ale tam musiałeś chyba 5 meczów postawić.
Kur... Myślę, że strzeli w mur. O kurwa.
No, no, no.
Udowodnik, że my coś umiemy. Mówię, kurwa.
O, brawo. Bo 5 minut zostało do przerwy.
Zobacz. Kurwa. Ja pierdolę, nie.
O kurwa.
W drugiej połowie nic się nie będzie działo, bo za gorąco jest.
A ten... Widziałeś to? A ten... Jo. Widziałeś? Ja już jestem w treningu.
O ładnie.
Zorze grają, kurwa.
Ty.
No i tak, brawo.
Trzeba to zapamiętać, bo już możemy tego dzisiaj nie zobaczyć.
Nie.
Ręka.
Ręka.
Karny.
Ty.
Żądny krwi i bramki. A co? <laughs>
Co to było?
Co tam? Ty, ja nie widziałem.
Co tam się odpierdala?
Co tam było?
Co?
Idę do domu.
A kurwa.
Straż miejska, proszę odłożyć butelki i zachować spokój.
Ty. O kurwa.
Ta ten co?
O minutę później. Ty. Wybrnął.
Za szybko uderzają.
O, karny.
No tam. Karny to był?
Co on z tyłu, zamiast piłkę go po nodze kurwa przejechał.
Oni podobni są dwa. A.
Ale luta.
O, wyjebał. Gdzie on biegnie?
Ale to...
Taki normalny, kurwa, właśnie.
O kurwa.
Laga musi być.
Wieter.
Otworzyć ci? Ci chyba
O kurwa.
Nie, nie pękło.
otworzy ci?
Się wygłaszczy blaszkę.
Schowaj i tak już jest rozgryzione trzech razy.
Nie, działa.
No gazu. Do otwierania browaru.
Karny? Kurwa, nic nie widziałem. A za co znowu? Ja tam od razu się przyznaję, że mam siły na 500 metrów. Marszobiegiem. <laughs>